Przez pięć lat nie szczędziliśmy naszych wysiłków, zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Na pewno wielokrotnie w dniu dzisiejszym padnie jeszcze jedno takie ciekawe słowo, które nazywamy tradycją. Co to jest? Czyli przekazywanie zwyczajów, zachowań dla ludzi danej społeczności, a to, co jest przekazywane, staje się częścią kultury i historii. Czyli w tym momencie dobrowolnie uczestniczycie w tym, co już dawno stało się częścią naszej szkolnej, polskiej kultury. Życzę Wam, aby ocena tego balu u każdego z oceniających była jak najwyższa i stała się częścią Waszej niezapomnianej historii. Życzę również, aby sukces nie opuścił Was za przysłowiowe sto dni i otworzył Wam drzwi do wspaniałej kariery, może zawodowej, może naukowej. Zobaczymy.
Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the real, headed for a mill, Trevor with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real, I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've, I was Buddy Hield, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets, ayy, yeah, like it's nothing. Ayy, in the kitchen chopping onions. Ayy, tears falling down, underdog is finally overcoming, cause I'm dropping buckets. Ayy, yeah, like it's nothing. Ayy, earn my respect and burn a budget. Ayy, tears falling down, underdog is finally overcoming, baby, cause I'm dropping buckets. Earn my respect and burn a budget. Tears falling down, underdog is finally overcoming, baby, cause I'm dropping buckets.